Zacznijmy od prostego pytania. Czy wiesz, gdzie mógłbyś pracować? Myślisz, że mógłbyś pracować w szpitalu? Większość ludzi odpowie, że nie, bo w szpitalu jest praca dla lekarzy i pielęgniarek. A ja ci powiem, że ze szpitalami jest związanych ponad 100 zajęć i stanowisk. Mógłbyś znaleźć dla siebie nie jedno, a wiele różnych zajęć, w tym zajęć wysokopłatnych, związanych ze szpitalami, w których mógłbyś pracować. Tylko niestety o większości z tych zajęć nie masz na razie pojęcia. Większość ludzi nie wie właściwie, co mogłaby robić. Większość ludzi nie wie, jak uciec od pracy, która nie daje możliwości rozwoju, albo od monotonnej pracy przed komputerem, gdzie ciągle muszą robić to samo. Być może sam też, myśląc o zmianie pracy, masz mętlik w głowie i sam nie wiesz, jakie środowisko zawodowe do ciebie pasuje. A możliwości na rynku pracy są nieograniczone. Czy chciałbyś, aby parę osób życzliwie przyjrzało się twoim osobistym cechom i talentom i podpowiedziało ci, bez żadnej presji, co ty ich zdaniem mógłbyś robić? Właśnie to i znacznie, znacznie więcej zapewnia tak zwana metoda Praca Top. Nasza metoda ma na celu rzucić ci pod nogi różne oferty pracy, które są dostosowane dokładnie do ciebie. Dzięki tej metodzie odkryjesz swoją misję i trafisz na pracę, w której będziesz widzieć cel i którą będziesz robić z łatwością, co w konsekwencji przyniesie ci duże pieniądze. Teraz coraz częściej mówi się o wypaleniu zawodowym. Coraz więcej osób jest zmęczonych swoją pracą, a to prowadzi do zaniżenia wyników pracy i do zwolnień. Być może także tobie nie pracuje się tak dobrze, jak pracowało ci się na początku. A w dobrej pracy nie ma czegoś takiego jak wypalenie. Dobra praca dla ciebie to taka, która współgra z twoją osobowością i która współgra z twoimi talentami. I kiedy znajdziesz i wybierzesz takie stanowisko dla siebie, w miarę jak się będziesz przyzwyczajać, twoje zaangażowanie będzie rosnąć, a ty sam w swoich zadaniach będziesz stawać się coraz lepszy i lepszy. Jeśli w obecnej pracy nie czujesz się wysłuchany, to muszę cię niestety zmartwić. Dzieje się tak dlatego, że nie przynosisz firmie czy pracodawcy wystarczająco dużo korzyści. Korzystając z metody Praca Top, odkryjesz swoje ukryte predyspozycje i talenty, które pozwolą ci zająć się tym, co robisz dobrze. I wtedy twoje opinie i pomysły zaczną być brane pod uwagę. Czy nie byłoby miło chodzić codziennie do miejsca, gdzie każdy chętnie słucha tego, co masz do powiedzenia? Dobra praca to nie tylko dobre stosunki ze współpracownikami, ale oczywiście także wysokie zarobki. I tylko połączenie tych dwóch komponentów gwarantuje szczęście, które przenosi się na inne obszary twojego życia. Oczywiście jest wiele obaw związanych z nowym miejscem pracy. Zastanawiasz się, czy nowe miejsce będzie w okolicy, czy może będzie trzeba daleko dojeżdżać, albo nawet zmienić miejsce zamieszkania, bo będzie to oferta wraz z nowym zakwaterowaniem.
Metoda Praca Top nauczy Ciebie, jak samemu docierać do osób decydujących o zatrudnieniu, a więc Ty sam będziesz mógł wybierać miejsca i warunki swoich nowych stanowisk. Zapomnij już o wysyłaniu dziesiątek CV przez portale pracuj.pl, OLX czy na LinkedInie. Dni, w których wysyłałeś CV na chybił trafił, CV, na które nie dostawałeś odpowiedzi, nigdy już nie wrócą po tym, jak wysłuchasz kursu Metoda Praca Top. Ściągnij za darmo aplikację mobilną Praca Top, słuchaj codziennie wiedzy w krótkich odcinkach i wykonaj dla siebie konkretny plan aktywności zawodowych na dalsze lata. Wejrzyj sam w siebie i odkryj dawno zakopane i zapomniane talenty. Zdobądź pracę, która da Ci większą niezależność, umożliwi Ci urządzenie mieszkania czy budowę własnego domu. Naucz się poruszać po rynku pracy, zyskaj spełnienie i zadowolenie z życia. Na przykładzie 100 stanowisk pracy związanych ze szpitalem dowiedziałeś się, co jest najważniejsze w znalezieniu pracy, czyli że najważniejsze jest wiedzieć, jakie w ogóle istnieją stanowiska pracy. Wiesz już także, że żeby dostawać wysokie wynagrodzenie, nigdy się nie wypalić i być wysłuchanym w pracy, potrzebujesz takie zajęcie, które angażuje Twoje unikalne talenty. Dziękujemy, że wysłuchałeś tego wideo. Chcemy oddać Ci znacznie więcej wiedzy i to bez żadnych opłat. Czy chciałbyś znać 6 najczęstszych błędów, jakie popełniają ludzie, kiedy szukają pracy? W 7 darmowych dniach aplikacji poznasz nie tylko 6 kategorycznych błędów szukania pracy, ale przede wszystkim dowiesz się tam, kto dostaje ukryte stanowiska i kto dostaje te oferty pracy, o których istnieniu zwykli ludzie nawet nie słyszeli. Uruchom 7 dni gratis już dziś.
Masz ukryte zdolności i umiejętności, które są przydatne na współczesnym rynku pracy i odkrycie ich da Ci możliwość zmiany stanowiska, na którym pracujesz, co w konsekwencji przyniesie Ci znacznie wyższe zarobki. Być może potrafisz dbać o swój samochód, dokonywać przeglądów i w miarę konieczności go serwisować. Mógłbyś więc w firmie logistycznej opiekować się flotą 400 samochodów, dbać o ich stan i przydatność dla firmy i zarabiać dziesiątki tysięcy złotych, gdybyś tylko trafił na taką pracę. Nawet jeśli ten przykład Cię nie dotyczy, to mam nadzieję, że rozumiesz już, że potencjalne pieniądze, które możesz zarabiać z obecnymi umiejętnościami, są znacznie wyższe niż te pieniądze, które zarabiasz obecnie. Może akurat samochody nie są dla ciebie, ale to może być dowolna rzecz. Gotowanie, prowadzenie rachunków, sprzątanie, sporządzanie listy zakupów, opieka nad ludźmi albo delegowanie zadań. Być może czujesz, że twoje zarobki nie odzwierciedlają twojego potencjału. Jeśli tak jest, to jesteś we właściwym miejscu. Nazywam się Ireneusz Osiński, mam 53 lata, jestem biznesowym renegatem. Firmy zatrudniające parę tysięcy osób zapraszają mnie, abym odkrył ich najsłabsze ogniwa.
Ja konsultuję, ja badam i odkrywam miejsca hamujące firmy. Część moich klientów to moi byli kursanci, którzy teraz zajmują wysokie stanowiska i potrzebują rady. Mam nadzieję, że Ty także zastosujesz się do zawartych w kursie wskazówek i że spotkamy się kiedyś osobiście, kiedy będziesz miał już za sobą szeroki zakres działań. A jak do tego dojdzie? Tutaj w aplikacji Praca Top zawarłem funkcjonalną, skuteczną w 100% i sprawdzoną na polu bitwy metodę dla zdobycia wysoko opłacanego stanowiska pracy. Wiesz już, że posiadasz ukryte zdolności umożliwiające Ci zajęcie lepszego stanowiska. Kiedy wykonasz zadania zgodnie z metodą Praca Top, to odkryją się Twoje umiejętności, a kiedy je opiszesz i przedstawisz na rynku pracy, to pracodawcy sami będą proponować Ci następne stanowiska. Żeby do tego doszło, musisz codziennie wysłuchać nagrania audio, które zarejestrowałem podczas moich wykładów, bo jestem także wykładowcą w Wyższej Szkole Bankowej w Gdańsku. Następnie zobaczysz komentarz wideo, w którym zwrócę Twoją uwagę na kwestie, które są najistotniejsze dla Ciebie. Co parę dni będziesz dostawać zadania do wykonania w formie quizu. Nie przejmuj się, zadania nie są ani trudne, ani czasochłonne. Na przykład już 8 dnia dowiesz się, jak wykonać listę swoich umiejętności miękkich, które zainteresują każdego pracodawcę. Istotną częścią procesu nauki jest dostęp do forum Praca Top, gdzie każdy może zadać pytanie lub przeczytać, jak inni poradzili sobie ze zdobyciem wysokopłatnej pracy. Mam nadzieję, że jesteś podekscytowany zmianą swojej pracy na lepszą. Posłuchaj chwilę, co mówią o mnie i o moich szkoleniach ci kursanci i przedsiębiorcy, którzy już skorzystali z podawanych przeze mnie metod. Do zobaczenia na wykładach. Pozdrawiam, Irek Osiński. Prosimy pana prezesa i pana konsula o zajęcie miejsca, bo
To pod względem zawodowym skutkuje lepszymi kontraktami, lepszymi umowami. Taka win-win sytuacja. Myślę, że każdy w końcu skorzysta.
Zajmuję się networkingiem biznesowym, właśnie pozyskiwaniem finansowania dla podmiotów. Mirek też jakby prowadzi tego typu szkolenia, które pomagają w komunikacji, w zaprezentowaniu się, zdobyciu odwagi wyjścia do ludzi, żeby
Dla mnie osobiście człowiek wyjątkowy. Ireneusz Osiński oczywiście. Dla mnie człowiek wyjątkowy, człowiek, który miał bardzo duży wpływ na rozwój również mojej firmy. Jak jeszcze pracowałem w korporacji, Irek zaprosił mnie do programu i tam się to wszystko zaczęło. Także człowiek, który miał ogromny wpływ na to, ma ogromny wpływ na inspirację ludzi młodych.
I pan Ireneusz jest moim profesorem. Właśnie mamy zajęcia sprzedaż W branży turystycznej. Tak, kontakt i pewność w siebie. To bardzo, bardzo pomaga w życiu. Już widzę jakieś zmiany w sobie, w swojej osobie. Tak, polecam.
Jestem dyrektorem finansowym zastępczym w przedsiębiorstwach, pracuję w kilku przedsiębiorstwach przeważnie i to polecam.
No dynamik, człowiek, który tutaj, że pięknie mówi, bardzo ładnie mówi, mówi w taki sposób, że można się uczyć od niego prowadzenia rozmowy.
Polecam to zwłaszcza osobom młodym. Nazywam się Wojciech Dziedzic, jestem właścicielem palarni kawy Kafeina. Rzadko kto pomaga młodym ludziom. Ci młodzi ludzie się gubią się w tych kuluarach, czy jak to inaczej tam nazwać, biznesu, gdzie wszystko kosztuje, każda pomoc, każde doradztwo. A ci ludzie nie mają na to pieniędzy często. A nikt nie potrafi im pomóc zrealizować ten pomysł. A Irek to potrafi. Irek to robi.
Jestem skuteczny?
Tak. <laughs> Tak, zdecydowanie tak.
Irek to jest w ogóle specjalista z zakresu psychologii biznesu. Dzięki szkoleniu u Irka każdy z Was może stać się po prostu biznesmenem klasy top.